Wraz ze sklepem Bike Wolf EU przygotowaliśmy dla Was specjalną promocję. Z kodem Apaczek10 dostaniecie aż 10% zniżki na każdy produkt z ich sklepu. W swoim asortymencie posiadają wysokiej klasy odzież termoaktywną, która w lato Was schłodzi, a w zimę ogrzeje, oraz ubrania streetwearowe. Sam je testowałem i mogę je serdecznie polecić. Link w opisie. Siema, filmy na kanale pojawiają się w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o 15:30. Koniecznie wtedy wbijaj na kanał, aby nie przegapić żadnego filmu. W maju chcę zrobić film z waszymi maszynami, więc wysyłajcie je koniecznie na klipyapaczek@gmail.com. Cały wzór oraz więcej informacji w opisie pod filmem. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz komentarz pod tym filmem, a ja przypnę Ci serduszko. A dzisiaj pozdrawiam Agroadama, Mirę, Reku, Wojciecha, Toma, Olwaka, Pana Lodzika, Kweslaksa, Mateusza, Dzbana oraz Hinduska. Zapraszam do oglądania. Motocyklista jest świadkiem, gdy kierowca osobówki powoduje kolizję na drodze, a następnie zaczyna uciekać z miejsca zdarzenia. Motocyklista oczywiście od razu rzuca się w pościg za nim.
Fuck! Whoa! Whoa! Whoa, what the f, bro? Nope. Hey, sir. Hey! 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 Hey, sir! Hey! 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 I got his license plate. I got his. Approaching Frederick, right here on the intersection of Frederick and Cottonwood. I believe he's under the influence. Hit and run driver in San Bernardino next to Walmart. I followed him all the way here. He took off and seen an accident. I have it on video.
Man, I was wrong. That's all I can say. I can't say nothing more. They can say what they want.
Tutaj bardzo niebezpieczna stłuczka parkingowa, gdzie motocyklista próbował wyprzedzić samochód osobowy.
Putain!
Tutaj motocykliści są świadkami, gdy ich kolega wpada wprost pod pick-upa. Motocyklista jest świadkiem, gdy samochód osobowy wymusza rowerzyście pierwszeństwo i dochodzi do wypadku.
Oh, Jesus.
Hey man, hang out, hang out. Are you calling?
Tutaj kierowca małego auta dostawczego taranuje motocyklistę.
Ça va?
Ouais, ça va.
Oh putain, c'est pas vrai. Oh fuck.
Oh, vous m'avez pas vu là.
Ah non, pas du tout. Oh la vache, je vous ai pas vu du tout. Vous avez mal?
Non, non, tout va bien, vous inquiétez pas, mais...
Vous avez mal, vous?
Tutaj kolejny kierowca, który wprost wjeżdża w motocyklistę na rondzie. Motocyklista zauważa samochód leżący na boku w rowie. Od razu więc postanowił się zatrzymać i pomóc. Motocyklista jest świadkiem kolizji dwóch pojazdów na środku skrzyżowania.
Oh my fucking god.
You okay? All right.
Motocyklista zauważa innego motocyklistę, który wychodzi spoza drogi, jest cały poobijany.
Otra vez?
Otra vez. Fuck.
Hold it.
Go.
No.
That's all right, man.
Ready? One. Alright, don't worry. So we got a little support. Okay, hold up, hold up.
1, 2,
2, 3. Okay.
Is the chain still on this side?
2. Yeah.
Hey, watch out with the bike.
Yeah.
No, it's okay.
Nah. <laughs> It can fall.
Okay. Is it in gear?
Motocyklista ze zbyt dużą prędkością próbuje zjechać z autostrady i traci przyczepność.
Tutaj sam nie wiem do końca, co się stało. Jeżeli któryś z was wie, niech podzieli się tym w komentarzu. Na środku autostrady dochodzi do karambolu z udziałem motocyklistów.
Oh, shit. Two people went down.
Motocyklista nie zdołał opanować motocykla podczas robienia wheelie.
Fuck, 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 fuck. You good? Here, let's get over this way. Get over.
Motocyklista zbyt szybko wjeżdża w zakręt i uderza w przydrożne skały.
Chi mi dà una mano a alzare la moto che mi sto ustionando?
To już na tyle w tym materiale. Przypominam o filmach w każdy poniedziałek, środę oraz piątek o 15:30. Koniecznie wtedy wbijaj na kanał. Na razie i cześć.